Dzień dobry kochani, to ja Londyneczka, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj odcinek wyjątkowy, bo odcinek, który powstaje na Waszą prośbę, a związany jest z wydarzeniem, które też tworzę na Waszą prośbę. Bo bardzo chcieliście, abym zorganizowała maraton książkowy i będzie to 24-godzinny maraton książkowy. Zostańcie ze mną. I jako się rzekło, <laughs> majówka przed nami, zatem maraton odbędzie się właśnie w majówkę. Będzie się odbywał 1 i 2 maja. Wtedy wszyscy mamy wolne, przynajmniej w Polsce, i możemy cieszyć się tymi właśnie chwilami na relaks. Rozpoczynamy 1 maja o 17 czasu polskiego, zatem ja będę musiała rozpocząć o 16. No i maraton będzie trwał do godziny 16 dnia kolejnego, czyli 2 maja. A jaki temat maratonu? Przecież to najważniejsze, nie? Maraton ma dość długą nazwę, ale będzie, wydaje mi się, jasny dla każdego. May Be Girly, czyli kobieca majówka. No bo przecież, wiecie, maj to taki piękny moment, piękny czas rozkwitu, zatem celebrujmy naszą kobiecość, cieszmy się tym, że jesteśmy kobietami i z tym związane książki czytajmy. Kiedy myślimy o literaturze kobiecej, chciałabym, żebyśmy rozumieli ten tytuł, to pojęcie trojako. Po pierwsze, zachęcam Was do czytania książek, których autorkami są kobiety, przepraszam. Po drugie, czytajmy książki, które dotyczą spraw kobiet, tak? Które mówią o kobiecości, które, wiecie, to mogą być różne poradniki, mogą być książki społeczne, książki reporterskie, które właśnie sytuację kobiet pokazują, nie tylko w Polsce, a na całym świecie. Wreszcie po trzecie, czytajmy po prostu literaturę kobiecą, literaturę, która sprawia nam przyjemność. Kiedy myślimy literatura kobieca, to wydaje mi się, że przede wszystkim myślimy o literaturze obyczajowej i o romansach, bo przecież wydaje mi się, że większość kobiet lubi od czasu do czasu właśnie takie książki poczytać. Zatem powtarzam raz jeszcze, po pierwsze, książki, których autorkami są kobiety, książki, gdzie problematyka dotyczy sytuacji kobiet i po trzecie, książki typowo kobiece, czyli literatura obyczajowa, romans. Mam nadzieję, że przyłączycie się do wydarzenia i będziemy razem czytać. Będziemy czytać dużo, intensywnie, a swoimi Opiniami o książkach i swoimi osiągnięciami czytelniczymi będziecie się ochoczo dzielić tutaj na YouTubie i również na moim Instagramie Londyneczka. Zapraszam serdecznie. Na Instagramie też będziecie mogli znaleźć plansze dotyczące tego wydarzenia. Będziecie mogli się dzielić swoimi listami książek, które chcecie przeczytać. No i będzie też hashtag specjalny na te wydarzenie, czyli właśnie Maybe Girly. Zatem zapraszam serdecznie, będziecie się, mam nadzieję, ze mną dobrze bawić. Ja przewiduję też nagrać taki film pokazujący, jak ten mój maraton przebiegał, co rzeczywiście przeczytałam i jak to wszystko wyglądało w moim wykonaniu. A będzie to nieco szalony czas w moim życiu, ale o tym dowiecie się wkrótce. No a tymczasem planuję Wam pokazać książki, które na ten moment planuję czytać. Oczywiście nie przeczytam ich wszystkich, bo jest ich za dużo, jak na 24 godziny, a przecież trzeba przewidzieć również czas na sen. <laughs> No ale to są takie tytuły, które jakby na ten moment wpadły mi do głowy i o których chcę przy tym wydarzeniu pamiętać. Pierwsza książka to książka, która przede wszystkim dotyczy sytuacji kobiet. Dotyczy sytuacji kobiet. Tutaj jest akurat sytuacja ze świata, ale autorką również jest kobieta. Jest to reportaż. Reportaż dość popularny i jest to książka ważna, potrzebna, ale no dość ciężka pod względem swojej tematyki. Jest to Honor, opowieść ojca, który zabił własną córkę. Mamy tutaj na myśli morderstwo honorowe ze względu na to, że córka zhańbiła rodzinę, tak? Jak do tego zhańbienia doszło, no to warto przeczytać. Rzecz dzieje się na Bliskim Wschodzie, jak zresztą łatwo zauważyć po okładce. Także Honor to moja książka dotycząca kobiecości przede wszystkim. Kolejna książka to książka czysto obyczajowa, tak? Czysto obyczajowa, zabawna, też z takim wątkiem miłosnym, ale to jakby tutaj wątek miłosny nie jest najważniejszy. I jest to książka rzecz jasna Magdaleny Witkiewicz, no bo kiedy mówimy o literaturze kobiecej, nie może zabraknąć mojej ulubionej pisarki. <laughs> Jest to książka Magdaleny Witkiewicz, napisanej razem z Nataszą, przepraszam się, jąkam, napisana razem z Nataszą Sochą, Awaria małżeńska. Ja mam tę książkę w tym pierwszym wydaniu, niedawno wyszło wznowienie w nowej szacie graficznej. Ja powiem wam szczerze, że ta stara okładka podoba mi się bardziej.
I to jest książka, którą ja czytałam tylko raz. <laughs> A w przypadku literatury Magdy to rzeczywiście takich książek przeczytanych tylko raz jest niewiele, więc ochoczo sobie do tej książki wrócę i właśnie Awarię przeczytam w czasie maratonu. Kolejna książka, też po polsku, bo jakoś więcej nazbierałam tych po angielsku, ale wiecie, często są to książki, które wydane też są po polsku, więc mogę wam je śmiało pokazywać, jeżeli chcecie czytać tylko po polsku. Jest to książka, która była w moim TBR-ze na kwiecień, nie zdążyłam jej przeczytać, bywa, ale może teraz, może teraz. Jest to Liane Moriarty i Sekret mojego męża. Czyli pójdziemy w thriller, ale no, jest autorka kobietą, zatem jak najbardziej w naszych ramach się mieści. Kolejne cztery tytuły, taki sneak peek, to książki po angielsku, ale jedna wkrótce będzie wydana po polsku, druga już jest po polsku i dwie z literatury dziecięcej. Jedna oczywiście jest po polsku od lat, bo to klasyk. No i zaraz wam opowiem. Pierwsza książka to jest, moi drodzy, Emily Henry i Beach Read. To jest romans, bardzo dobry romans zresztą, który zbiera bardzo dobre opinie. Będzie właśnie wkrótce wydany w Polsce pod tym samym tytułem. Na mnie ta książka czeka na półce, o, już bardzo długo. <laughs> Jeszcze historia była taka, że pierwszą przesyłkę, którą dostałam z tą książką, niestety była książka pognieciona. Zgłosiłam reklamację, dostałam drugą ładną i teraz mam dwie, <laughs> bo Amazon działa tak, że rzeczywiście takich, wiecie, uszkodzonych przesyłek nie każą sobie odsyłać. Także, wiecie, jedna powędruje do charity shopu, druga zostaje ze mną. Ten kolejny tytuł z literatury stricte kobiecej <laughs> to książka, moi drodzy, Bridgerton, The Duke and I, czyli pierwszy tytuł. Ja muszę to przeczytać, bardzo chcę to przeczytać i wydaje mi się, że właśnie ten maraton będzie dobrym momentem. I ostatnie dwie książki to właśnie ta literatura dziecięca, bo ja lubię literaturę dziecięcą. Tym bardziej, jeżeli właśnie dotyczy też kobiet, dziewczynek, także ku temu okazja. Pierwsza z tych książek to mój nowy nabytek w pięknej oprawie. Rumaisa, nie wiem. <laughs> I jest to, moi drodzy, retelling popularnych baśni, tym razem osadzonych w klimacie muzułmańskim, bo tutaj ta główna bohaterka, księżniczka, zawsze będzie muzułmanką, więc ja z ochotą przyjrzę się tej książce, tym bardziej, że wiecie, no porusza ona też sprawę społeczną, <laughs> kulturową, także z ochotą. No i klasyk. Klasyk, który przyznaje się, jeszcze nigdy nie wpadł w moje ręce, żeby ją przeczytać. Tak od deski do deski. Oczywiście znam historię, czytałam ją fragmentami, oglądałam film, ale nie czytałam książki. I jest to Matilda. Autor jest mężczyzną, bo to Roald Dahl, ale bohaterką jest dziewczynka, tak? Bohaterką jest dziewczynka, młoda kobieta, zatem mam nadzieję w końcu po tę książkę sięgnąć i wiecie, zapoznać się z tą historią. Także to jest mój TBR. Można by, wiecie, mnożyć te książki, można tych pomysłów tutaj, nie wiem, tysiące, setki zbierać i tak dalej. I tak jak sobie pomyślę, co bym wam poleciła, to ta seria jest nadal kontynuowana, z tego co wiem. To taka seria z wydawnictwa WAP, gdzie były książki o pielęgniarkach, o ginekolożkach i o prostytutkach. No to jest jak najbardziej, moi drodzy, sprawy kobiece są poruszane. Teraz niedawno wyszła też książka o policjantkach, z tego co wiem, jakby kolejna w tej serii. Jest też taka bardzo dobra książka o seksuolożkach, gdzie właśnie kobiety seksuolożki opowiadają o swojej pracy. To są też książki, które świetnie wpisują się w tematykę naszego maratonu. Także ja chyba poprzestanę moje polecenia w tym punkcie. Was zachęcam do dzielenia się waszymi pomysłami na maraton, co warto przeczytać. No i przede wszystkim zapraszam Was do udziału w tym wydarzeniu. Jeszcze raz przypominam, od 1 do 2 maja, od godziny 17 do 17 dnia kolejnego czytamy literaturę kobiecą, Maybe Girly, czyli kobieca majówka. Bądźcie ze mną, bawmy się razem. Jeżeli idea Wam się podoba, kciuki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa!